Proszę Państwa, teraz podsumowanie bardzo interesującego projektu, który trwał przez cały rok 2025 w Teatrze imienia Wandy Siemaszkowej. Przedstawiam Państwu mojego gościa, pan Jan Nowara, dyrektor Teatru imienia Wandy Siemaszkowej. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Dzisiaj mówimy o kolędowaniu, a Państwo zakończyliście całoroczne kolędowanie z Faustem. Przewrotne to wszystko, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, czym jest Faust Goethego i jaką figurą jest Faust w ogóle w literaturze i w teatrze. No to dokonaliście Państwo rzeczy niebywałej. Zacząłem od takiego małego podsumowania i recenzji, ale szczegóły zostawiam już panu dyrektorowi.
Tak, no można powiedzieć, że Faust, a najbardziej Mefistofeles <laughs> był naszą taką ekscytującą inspiracją tego roku, tak powiedzmy sobie, minionego roku. Minionego roku, bowiem ten projekt, który inspirował z kolei takie przedsięwzięcie, które nazwaliśmy Klasyka 3.0, on był w znacznej mierze właśnie pod auspicjami Goethego, Fausta i Mefistofelesa. I było to dość, czy nawet bardzo ekscytujące przedsięwzięcie, dlatego że w powszechnej opinii Faust Goethego jest utworem mrocznym, trudnym, a ponieważ jest w nim duża doza czarnej magii, no to czasem żartem, półżartem tych, którzy próbują się z tym zmierzyć, ostrzega się, że to jest diabelska sztuka <laughs> i niekoniecznie ona przyniesie łatwe doświadczenia.
Zresztą nie przypadkiem bardzo rzadko Fausta wystawia się na scenach. Coś, co jest rzeczywiście taką podstawą literackiej narracji uniwersyteckiej, rzadko pojawia się na scenie. W Polsce zaledwie, jak sprawdziliśmy, 30 chyba 4 razy przedstawiano Fausta. To bardzo niewiele. Ale wokół tego Fausta zbudowaliście Państwo właśnie cały projekt Klasyka 3.0, by z jednej strony, ja mam takie wrażenie, pokazać, że klasyka może żyć nowym życiem, że klasyka we współczesnym świecie może zupełnie inaczej funkcjonować. Nie musi się kojarzyć z dolegliwą lekturą, której niechętnie podejmują się na przykład uczniowie w szkole.
Tak, no takie, chyba taka fundamentalna refleksja, która nam towarzyszyła i ona zresztą jest bliska idei teatru, który uprawiamy. To jest ta, która mówi, że wielkie dzieła One mają swoją formę, swój przekaz. One są jakąś całością, są sumą. No można by powiedzieć, że Faust jest w ogóle olbrzymią sumą cywilizacji europejskiej. Jest jednym z największych i najbogatszych tekstów. Jak nawiązując do tego, co pan powiedział, o tej trudności wystawienia, no powiem, że to jest wielki szkic, wielki esej, wielka po prostu wielka Biblia humanistyczna, która jest bardzo mądra, natomiast ona ma tyle wątków i tyle kształtów wewnątrz, że trudno rzeczywiście ją zmieścić w realnej przestrzeni konkretnego teatru, <laughs> konkretnej sceny, aktorów. Zawsze można tego tylko dotknąć. Ale wracając do tej mojej ogólnej myśli, więc utwory klasyczne dają jakiś fundament, dają oparcie i w związku z tym można na ich kanwie rozmawiać w sposób bardzo różny o bardzo różnych rzeczach i nadając im wieczność. To, bo my mamy taką świadomość, no z jednej strony wiem, że jakieś dzieło jest wielkie, tak? No ale z drugiej strony, jeśli ono dalej ma być wielkie, no to artyści współcześnie różnych dziedzin no muszą do tego dzieła sięgać, muszą go wciąż interpretować, ponieważ czas biegnie, ludzie się zmieniają, rzeczywistość się zmienia i ten sam Faust wielki po prostu 200 lat temu mówił coś innego niż mówi nam dzisiaj.
Jeżeli weźmiemy jeszcze pod uwagę pewnego rodzaju, nazwę to delikatnie, niechęć do czytania, do poznawania lektur, do przebrnięcia przez teksty trudne, poetyckie. Ba, już dzisiaj nie czytamy w szkołach całych utworów, tylko wybrane fragmenty. Dla mnie to jest straszna rzecz. No ale dobrze, niech już tak będzie. Więc jeżeli weźmiemy pod uwagę te olbrzymie piętrzące się trudności z przyswajaniem dzieł klasycznych, wielkich i właśnie ponadczasowych, to projekt Klasyka 3.0 ma pokazać, że da się w inny, współczesny, nowoczesny sposób do tej klasyki podejść. Nie wiem, przez na przykład wydarzenie performatywne, przez rodzaj plastycznego spotkania z taką literaturą. Zupełnie nowe doświadczenia. Teatr na przykład świetnie się do tego nadaje.
Tak, no teatr łączy artystów różnych sztuk, a ten projekt 3.0, nawet jego nazwa już sugeruje, że on ma ambicje znalezienia się w tej bardzo współczesnej przestrzeni, właśnie wirtualnej, elektronicznej po prostu, ale też estetycznej i po prostu myślowej. No i jest adresowany do ludzi młodych zresztą, bo to jest właśnie to pytanie, co uczynić, jak budować te mosty pomiędzy tymi dawnymi wiekami, a współczesnymi ludźmi młodymi, dla których właśnie być może te komunikaty są zbyt po prostu rozległe, zbyt potężne.
Ich cierpliwość i w ogóle ich kondycja jakby poznawcza dzisiaj, wykształcona na zupełnie innych środkach komunikacji, jest zupełnie inna.
Jest zupełnie inne.
Dlatego rzeczywiście postaraliśmy się zainspirować Goethem, Faustem młodych ludzi i oni z jednej strony przygotowali etiudy inspirowane Faustem. Z drugiej strony ogłosiliśmy międzynarodowy konkurs plakatu i grafiki komputerowej, tych wizuali tak zwanych, dzisiaj najczęściej się w ten sposób określa. Ale też przygotowaliśmy takie wydarzenie, w którym obok motywów, czy z motywami faustowskimi klasycznymi zmierzyła się sztuczna inteligencja. Mieliśmy takie wydarzenie Faust 3.0 we współpracy z Podkarpackim Centrum Innowacji, ale z takim stowarzyszeniem po prostu bizarium młodych ludzi po prostu praktykujących, uczących się do zawodów artystycznych, przy pomocy z których udziałem stworzyliśmy właśnie coś, co pokazało, że te współczesne technologie czy współczesne sposoby komunikowania treści też mogą coś zaczerpnąć z wielkiej literatury, z tego kanonu po prostu.
No dzisiaj wszystko z wszystkim się łączy i miesza, powiedziałbym. Więc doświadczenie teatralne, takie klasyczne, o którym pewnie starsi nieco nasi słuchacze doskonale wiedzą, czują i rozumieją, można je pomieszać z wydarzeniem, które jest improwizowane, które gdzieś balansuje na granicy, ja wiem, no właśnie widowiska, do którego troszkę wciąga się publiczność, w którym publiczność bierze aktywny udział i właściwie może do końca nawet nie wie, czy jest bohaterem, czy widzem takiego przedsięwzięcia. Współczesny świat sztuki dzisiaj właściwie żywi się wyłącznie mieszaniem technik, sposobów opowiadania, sposobów narracyjnych. No i myślę sobie, że ten projekt Klasyka 3.0 odpowiedzią jest właśnie na takie potrzeby.
Tak, bo można by powiedzieć, że no wielkie dzieło jest zamknięte. To znaczy ono ma swój kształt, jest po prostu swoją formę, ono jest jakimś kanonem, a to, co my próbujemy z nim zrobić i rzeczywiście Klasyka 3.0, ten projekt to szczególnie uwydatniał, to jest go otworzyć, czyli otworzyć to dzieło i do niego po prostu sięgać albo się z nim trochę żywić, ale jednocześnie dając szansę własnej wyobraźni. Zresztą cykl rozmów w podcaście Klasyka 3.0, który pan prowadził z bardzo różnymi po prostu artystami z różnych dziedzin właśnie teatru, on też uwydatnił po prostu jakby świetność tego konceptu w rozumieniu, że okazuje się, że arcydzieło w sobie, wielka literatura może być niezwykle treściwą pożywką dla choreografa, dla scenografa, dla kompozytora, dla reżysera, dla profesora, teatrologa. Każdy z nich po prostu w tym po prostu bogactwie tekstu klasycznego, motywu klasycznego znajduje własną inspirację i to jest fascynujące, no bo dzięki temu teatr czy sztuka w ogóle może się we współczesny sposób odnosić do czegoś, co jest gdzieś, jest po prostu sterczy jako tom po prostu wielki w bibliotece i czasami nikt tego nie chce dotknąć, ponieważ
Nie musi się kurzyć ta lektura, naprawdę. Panie dyrektorze, projekt Klasyka 3.0 to wydarzenie, powiedziałbym, wykraczające poza nasz region. Proszę pozwolić, w drugiej odsłonie naszego spotkania, naszej rozmowy powiemy o tych zasięgach, bo to również bardzo ważne, jak ten projekt jest realizowany przez kilka regionów naszej w Polsce.
Za wcześnie przyszedł świt, niedospane sny. Ostatni rok z ust spróbuję wyjść. Świat za oknem szary i zły. Nawet Bóg o tej porze śpi. Wiem, że to tylko kac, sztuczny strach. Dobrzy ludzie śpią gdzieś tam. Dziś we mnie tylko całkiem zużyta złość. Za wcześnie przyszedł świt, niedospane sny. Nawet to kiedyś przejdzie mi. Z biegiem lat blednie twarz, oczy szklą się już nie tak. Słodycz wytartych słów cieszy jak bukiet sztucznych róż. Nauczyłam się barwnie żyć, głośno kląć, szampana pić. O, bawię się świetnie, nie zatrzymuj mnie, nie mów mi dość. Ciągle chcę więcej, nie zatrzymuj mnie, nie mów mi dość. Za wcześnie przyszedł świt, niedospane sny. W twoim cieniu leżę, błogo mi. Nie żałuję, nie planuję nic. Znów obietnic nie dotrzymam dziś. Może jakaś myśl doda mi sił. Znajdę powód, by dalej żyć. Najbardziej rano naiwnych marzeń brak.
Bawię się świetnie, nie zatrzymuj mnie, nie mów mi dość. Ciągle chcę więcej, nie zatrzymuj mnie, nie mów mi dość. Bawię się świetnie, nie zatrzymuj mnie, nie mów mi dość. Ciągle chcę więcej, nie zatrzymuj mnie, nie mów mi dość.
Jan Nowara, dyrektor Teatru imienia Wandy Siemaszkowej, jest dzisiaj gościem w audycji Tu i Teraz. Rozmawiamy o projekcie Klasyka 3.0. Projekcie, który został pomyślany jako zaangażowanie właściwie czterech województw. Województwa lubelskiego, małopolskiego, podkarpackiego i świętokrzyskiego. Inicjatorem jest Województwo Podkarpackie Teatr imienia Wandy Siemaszkowej. Ta współpraca jest o tyle ciekawa, że w wielu teatrach realizuje się oczywiście klasykę. To jakby podstawa, prawda? Niektórzy mówią repertuar lekturowy, ale co można zrobić z lekturą, żeby ona była interesująca dla młodego człowieka, by po wyjściu z teatru młody człowiek powiedział, warto do teatru przyjść znowu. To nie była tylko obowiązkowa wycieczka, która pozwoliła mi nie być na matematyce <laughs> na przykład, ale stało się coś takiego ciekawego, że właściwie warto do tego teatru, ba, warto do tej literatury, która jest lekturowa, ciągle wracać. Mnie to się bardzo podoba, że jednak współcześnie teatr reaguje aktywnie na to, co się dzieje i chce trochę zmieniać język komunikowania się z widzami, zwłaszcza tymi młodszymi widzami.
Tak, można powiedzieć, że myśmy zanęcili <laughs> kilka obszarów geograficznych obok nas, ale to chodzi o konkretne teatry i to bardzo interesujące teatry, <clears throat> mianowicie Teatr imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, Teatr imienia Stanisława Ignacego Witkiewicza w Zakopanem, Teatr imienia Osterwy w Lublinie, no i Teatr Kielecki.
Absolutna pierwsza liga.
Przy czym ten projekt się rozwija. My go będziemy kontynuowali w 2026 roku, czyli w tym roku, który się zaczął. A jego ideą jest, żeby no właśnie klasyka była też takim okazją do rozmowy pomiędzy teatrami. I my taką rozmowę pomiędzy teatrami już zaczęliśmy w tym ubiegłym roku. Pojechaliśmy do Krakowa, do Teatru Słowackiego z Lalką Bolesława Prusa, która została tam znakomicie przyjęta. <clears throat> Z kolei oni przyjechali do nas z takim kultowym tytułem ze Znachorem, według słynnej powieści. Jeśli chodzi o Zakopane i o nas, to my pojechaliśmy do Zakopanego z opowieścią o Cohenie, ale też z klasycznym Fredrą, z mężem i żoną.
Mhm.
A oni pokazali nam tu po prostu Schulza, prozę Schulza w takim bardzo intrygującym teatralnym kształcie, w reżyserii Grzegorza Brala, takiego twórcy, który sięga po prostu do pewnych estetyk i do pewnych takich wewnętrznych, powiedziałbym, waporów treści, energii. Słynny teatr Pieśń Kozła, który stworzył. Więc ta wymiana też ma polegać na tym, że my mamy się odwiedzać, mamy na temat własnego rozumienia, myślenia o klasyce rozmawiać. To jest też zawsze okazja, żeby zespoły się spotkali, żeby aktorzy zobaczyli coś innego.
Ba, żeby się spotkały zespoły z inną publicznością, z innymi widzami. To jest niezwykle ważne.
Tak, więc a na wszystko z tą dużą nadzieją i to zarówno Teatr Słowackiego, jak i te teatry, które wymieniłem, one, każdy z tych teatrów ma w swoim repertuarze dzieła, które możemy nazwać właśnie klasycznymi. No a my w kolejnym roku można powiedzieć, że po prostu mamy całą znowu paletę, bo za chwilę rozpoczną się próby do tanga Sławomira Mrożka w reżyserii Marcina Sławińskiego. No to tango, no to jest arcydzieło po prostu współczesnej literatury, można już powiedzieć, ale to już jest literatura z XX wieku.
Już klasyczna.
Klasyka XX wieku. No ale potem pojawi się pierwsza w historii w ogóle światowa adaptacja powieści Inferno Augusta Strindberga w reżyserii Radka Stępnia, takie głośne nazwisko, zwycięzca
Ostatniego festiwalu.
ostatniego festiwalu arcydzieł.
Będziemy też kontynuować taki nasz nowy cykl, nazwaliśmy to wędrowną sceną dworską Teatru Siemaszkowej. Mianowicie w Łańcucie, a potem w Łazienkach Królewskich damy premierę przypowieści Denisa Diderota Kubuś Fatalista, jego pan.
Rozumiem, że to pokłosie Parad Potockiego, które właśnie prezentowane były w Łańcucie i w Łazienkach Królewskich.
Tak. Tak, bo tam otworzyła się taka droga i my jesteśmy po prostu jedynymi w tej chwili eksploratorami, powiedzmy takiej jakby nurtu, który z całą świadomością sięga do konwencji, do kostiumu, do dawnej epoki, do
W stylu grania też.
stylu grania. Po prostu bardzo chcemy to kontynuować. Kubusia Fatalistę będzie reżyserował Paweł Aigner, a jesienią z kolei pojawi się i późną jesienią czy wczesną zimą będzie miał premierę Wyspiański i Klątwa. Więc można powiedzieć, że każdy z tych tytułów mieści się w formule w Klasyki 3.0 i będziemy chcieli wokół tych tytułów też zbudować wydarzenia, które będą wciągały młodych ludzi w ich wyobraźnię, po prostu w treści, w te tematy, które te dzieła niosą.
Wpisuje się w ten projekt. No ja myślę, że to jest szalenie ważne, prawda? Żeby wokół spektaklu budować rozmaite wydarzenia zmieniające trochę perspektywę. No właśnie, jeżeli to jest rodzaj konkursu dla młodych ludzi, którzy mogą się współczesnymi narzędziami graficznymi na przykład posłużyć, albo ci, którzy może na początku bawią się w teatr, próbują się spotkać z jakimś swoim własnym teatrem, no to to jest moment, kiedy można się skonfrontować, kiedy, ba, można się także spotkać z zawodowcami, którzy trochę te moje zainteresowania ukierunkują.
Tak, no i po prostu dotknąć tego, co być może nie jest zbyt jakby chętnym i powabnym wyborem, czyli sięgnąć choćby po Fausta. My tego Fausta też dlatego podjęliśmy, że chcemy, żeby to najmłodsze pokolenie dotknęło tego tematu, żeby ono się przekonało i ten spektakl jest, można powiedzieć, sformatowany nieco w tę stronę. Operuje nowoczesną scenografią, wieloma wizualami właśnie, projekcjami, bardzo dynamiczną choreografią, więc te bardzo gęste, intelektualno-metafizyczne treści Fausta są w tym spektaklu po prostu podane w sposób atrakcyjny i to w widowisku, które nie trwa zbyt długo, jest niezwykle skondensowane, trwa zaledwie półtorej godziny. To jest właśnie ta propozycja, którą chcemy mieć dla ludzi młodych. A obok tego oczywiście pojawiają się rzeczy, które bardziej bliżej są tych ludzi. Mówimy o dzieciach z Bullerbyn, traktując to dzieło Astrid Lindgren również jako arcydzieło, jako wielki tekst literacki.
No to prawda.
Literatury dla młodych ludzi, dla dzieci. Mamy to w repertuarze, więc no, ta rozmowa po prostu przez budowanie mostów między dawnymi wielkimi tekstami, a współczesną wrażliwością młodych ludzi jest dla nas no, najważniejszą właściwie, mnie się wydaje, misją teatru.
Ale też mam wrażenie, że państwo dostrzegliście, jak Zmienia się publiczność, jak zmieniają się widzowie, jak jakieś pokolenie odeszło, a pojawia się następne, zupełnie z innymi możliwościami poznawania świata, z innymi aspiracjami, z innymi ambicjami. No, to jest taki ważny moment, myślę, nie tylko dla takich instytucji jak teatr, ale w ogóle dla wszystkich instytucji kultury. Coś ważnego się zmienia.
Tak, tak, dlatego, że no, po prostu nie ma w sztuce, nie ma po prostu pewności. No, nie mamy niczego zakontraktowanego <laughs> i zapisanego umową. My musimy po prostu znajdować się w tej rzeczywistości. Na szczęście dość często jestem o to też pytany, jakie drogi do tego wiodą. No mogę powiedzieć tak, no, między innymi jedną z dróg jest ta droga, która mówi, że teatr przecież reżyserują dzisiaj również młodzi ludzie, którzy wywodzą się z tych nowych pokoleń, już inaczej jakby rozumiejących, inaczej czujących po prostu literaturę, przestrzeń, teatr. Więc też teatr sięga do tej młodej wyobraźni, ale rzeczywiście bardzo istotne jest, żeby po prostu gdzieś zahaczyć się, po prostu, żeby gdzieś dotknąć czegoś, co w tych ludziach jest. Pan mówił wcześniej o performatywnym takim działaniu artystycznym. No my między innymi otworzyliśmy teatr, co było też takim radykalnym gestem, ale odważnym, na tak zwany off, na ten nurt niezależnej twórczości młodej często.
To prawda.
I u nas odbywa się po prostu od kilku lat najpoważniejszy przegląd twórczości teatru offowego i on będzie również w 2027 roku. Rzeszów Off to jest po prostu pokaz właśnie tych nowych wyobraźni połączony z rozmowami, bo staramy się, żeby każdym naszym działaniom artystycznym towarzyszyła też rozmowa, żeby po prostu miało to swój efekt w postaci spotkania z publicznością tuż po, albo żeby wkroczyły w to media, choćby po to, żeby na antenie radiowej czy telewizyjnej pokazać po prostu debatę, rozmowę, pewien panel myślowy dotyczący tych tematów.
To w ogóle. Jeżeli kiedyś kojarzył się teatr offowy z amatorskimi grupami, które szukają dla siebie miejsca w teatrze, to nic bardziej błędnego. Dzisiaj to są profesjonalne grupy specjalizujące się często w jakiejś swojej szkole, swojej klasyce, jeżeli tak można powiedzieć. Ba, wielu artystów, którzy realizuje się w ramach repertuaru klasycznego w teatrach dramatycznych, ucieka, jeżeli tak mogę powiedzieć, do teatru offowego, by realizować jakieś własne koncepcje, jakieś własne autorskie w ogóle wizje. Więc to w ogóle bardzo ciekawy moment jest w tej chwili w teatrze.
Tak, no teatr offowy można powiedzieć jest teatrem pewnej wolności. No, po prostu nie ciążą na nim ich zobowiązania instytucjonalne, ale też powiem, że ten nasz gest został świetnie przyjęty, bowiem no, w zeszłym roku Wybieraliśmy repertuar festiwalu offowego spośród ponad 100 propozycji, które do nas spłynęły, więc teatry offowe też pragną takiego spotkania, a my oddajemy im swoją scenę.
Tak.
To właśnie dlatego, że nie widzimy tutaj
Konkurencji?
konkurencję, być może widzimy, ale tej konkurencji musimy sprostać. No bo tak jak pan powiedział, no, dziś jest taki moment przełomu i my, nie mając pewności, musimy poszukiwać po prostu i musimy się mierzyć również z konkurencją tego rodzaju, bowiem ona... Ale mamy też świadomość, że zapraszając nową publiczność do teatru offowego, pokazując to na naszej scenie, oprawiając to i mówiąc, proszę bardzo, przyjdźcie, zobaczcie, mówimy tak, a teraz przyjdźcie, popatrzcie na to, co my robimy. My też nie uprawiamy po prostu muzeum artystycznego. My też wychodzimy naprzeciw różnym takim fluidom rzeczywistości dzisiejszej i mamy wam coś ważnego do zaproponowania i z pewnością, jeśli zobaczycie spektakle offowe, to interesujące będzie ich zderzenie z tym, co jest w naszym repertuarze.
Rok 2026 zapowiada się zatem bardzo interesująco. Powiedziałem, że projekt Klasyka 3.0 w jakimś sensie dobiegł końca. Będzie kontynuowany w rozmaitych odsłonach. Słyszeli to Państwo z ust dyrektora Teatru imienia Wandy Siemaszkowej, pana Jana Nowary. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Ja również dziękuję i serdecznie zapraszam do Siemaszkowej.
Yeah. Oh, yeah. Oh, life.